Cześć widzowie! I dzisiaj opowiem wam, jak zadbać o kury, jak je przygotować do zimy. Teraz idziemy sobie otworzyć kury. Jak widzicie, mgła jest dookoła. Prawie niczego nie widać w promieniu 100 metrów. Otwórzmy tutaj kury. Mgła jest naprawdę mocna. Ledwo zarysy domów widać. Tutaj mają kurki ziarno i wodę, bo tutaj na jesień muszą mieć dość dużo jedzenia. Otwieramy im. Teraz sobie wychodzą. Tutaj jeszcze na haczyk zapnę, żeby te drzwiczki się nie zamykały. No i tak kurki, jak widzicie, od razu wychodzą, nie zastanawiają się. Trochę patrzą do garczka, bo tam też mają jedzenie. Trochę idą sobie do tego podajnika z ziarnem, tam też jedzą, piją sobie wodę. No i za chwilę będą sobie tak chodziły, pewnie trochę trawy poskubią. Teraz przyszłem już po południu i tak, na pewno trzeba pamiętać o tym, że ja mam tutaj taką wentylację i zwykle na lato jest otwarta tak wentylacja, no nie? Tam jest po drugiej stronie też taka wentylacja, taka kratka wentylacyjna, ale na zimę muszę im trochę przymknąć, żeby jakby powietrze tak szybko nie wymieniało i dzięki temu po prostu kury nie będą się tak, nie będą się po prostu wychładzały. No to po drugiej stronie jest już tak zrobione. Tak będzie im tam wylatywało powietrze, wymieniało się, ale kury się nie wychłodzą, dlatego że musimy zmniejszyć po prostu trochę tą kratkę wentylacyjną, żeby im tak nie wiało tam tym zimnym powietrzem w nocy. Oczywiście jeśli ktoś taką kratkę ma. Teraz sprawdźmy. O, tutaj sobie w kurniku dwie kurki siedzą. Pewnie znoszą jajka, tam trzecia siedzi w kolejce, aż się zwolni gniazdo do składania jajek. No i tak to wygląda w środku. Tutaj jeszcze zamknę. Tutaj mają jedzenie, ale to już mówiłem. Jeszcze trochę mają tego ziarna. No i co? Jeszcze wam pokażę, jak je za chwilę jeszcze zamkniemy. No, tak chodzą sobie, jedzą trawkę, jedzą też inne rzeczy. Jak jakiegoś robaka zjedzą, i znajdą, to też go zjedzą.
Czasem kurom też rzucam takie, czasem kurom rzucam też jakiegoś dobrego, jakąś dobrą na przykład kapustę, jakieś liście kapusty też, to one też to lubią jeść. Na pewno na jesień trzeba posprzątać kurom w kurniku, żeby miały bardziej przytulniej. Trzeba na pewno trzeba doszczelnić kurnik, może nie doszczelnić, tylko na pewno trzeba też kurnik ocieplić, jeśli ktoś nie ma ocieplonego kurnika, tak żeby tym kurkom było ciepło w zimie. No i też tych kur trochę, tym więcej jest kur, tym one bardziej się grzeją, jakby tak same o siebie się grzeją, bo siedzą blisko siebie i dzięki temu większa jest temperatura w kurniku i dzięki temu po prostu kury mniej marzną, albo w ogóle nie marzną. No i na pewno często też się tak zdarza, że kury na jesień przestają jeść, no to jest spowodowane przede wszystkim tymi mrozami. Kury też trzeba obficie karmić na jesień, dlatego, żeby one się dobrze przygotowały do zimy. Tutaj jeszcze przyszłem je za chwilę zamknąć te drzwiczki. Tylko muszą wszystkie wejść. Moje kury są tak nauczone, że one sobie wchodzą. Jak tylko się robi ciemno, to już nieraz widzieliście. One po prostu sobie wchodzą po tej drabince i do tego. O, tak jak teraz widzicie, ta kurka sobie wchodzi i wchodzą sobie po prostu do kurnika. Tam i ja żeby żaden list czy jakaś łasica się nie wkradła, to ja te drzwiczki zamykam na noc, a rano je otwieram. Jeszcze rano było pełno tu ziarna, jak widzicie zjadły, wody jeszcze trochę mają. No i jeszcze trochę ich się tu kręci, ale one powoli już będą szły spać. Większość kur już jest w kurniku. Za chwilę może wam pokażę, no może za chwilę sobie zobaczymy, jak ten kurnik wygląda tak od środka. Bo te kury teraz tutaj śpią i one są takie osowiałe, tak patrzą niewyraźnie, bo te kury teraz sobie odpoczywają i śpią. Nie chcę im tak przeszkadzać, ale chcę wam też pokazać, jak to wygląda. One są teraz takie osowiałe, takie ospałe, no dlatego, że po prostu odpoczywają. Otworzymy jeszcze tu, zobaczmy. Zobaczmy, czy nie ma jakiegoś jajka. Nie ma.
Tak, gdy się im zaświeci, to one zaczynają troszkę wariować, bo dziwię się, że było ciemno i nagle jest jasno, ale już biorę tą latarkę, <laughs> żeby ich nie stresować. Niektóre są bardzo zdziwione, te kury. Tutaj też jest taka kurka, która się normalnie daje głaskać. O, można ją pogłaskać. No to ja tutaj już je będę zamykał. Tutaj te drzwiczki do podbierania jajek zamknę. Tutaj kurki sobie wchodzą, widzę, że one już też idą spać. No i co, zamykam te drzwiczki, jeszcze żadnego jajka nie było. Zwykle jeszcze zabieram jakieś jajka, ale to zabrałem wcześniej jajka, więc ta kurka już sobie wejdzie. I ja tutaj sobie zamknę. I teraz kurki są zamknięte, nic im nie grozi przez noc, bo jeszcze nigdy nie miałem takiej sytuacji, że jak kurnik był zamknięty, to coś mi weszło do tego kurnika. No to co, tak to wygląda, już się powoli robi ciemno. Kury wszystkie weszły, są zamknięte. A więc ja będę się już z wami żegnał i do zobaczenia. Mam nadzieję, że wam się podobał ten film i do zobaczenia.